Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj do Was przychodzę głównie ze zdrapkami polskimi. Mamy taki malutki miksik, jak widzicie. Mam zdrapkę Ekstra Linię za 10 zł, którą zacząłem już drapać, ale niestety jeszcze tutaj nic się nie utworzyło, ale jeszcze nic straconego, gdyż jeszcze są symbole do odsłonięcia. Mamy również zdrapkę Boom 777 za 10 zł, ekstra pensję za 5 zł, siódemkę truskawkową za 5 zł i jedną zdrapkę kieszonkowe, czyli mamy zdrapki za 31 zł. I również, słuchajcie, postanowiłem zakupić tą dużą zdrapkę za 20 euro, zdrapkę cash. Niedawno temu drapałem tą zdrapkę po raz pierwszy i udało się wygrać w tej zdrapce 50 euro, także pomyślałem, spróbuję jeszcze raz. Jest to zdrapka z numerem 8 i tą zdrapkę kupiłem w innym punkcie, żeby po prostu była większa możliwość, większe prawdopodobieństwo, że trafię na kolejną zdrapkę wygraną. Tych zdrapek jest w paczce 10 sztuk, także w tamtym punkcie już trafiłem na 50, czyli tam myślę, że jeszcze jest 2-3 zdrapki wygrane, także jak widzicie, prawdopodobieństwo wtedy się troszeczkę zmniejsza. Większe prawdopodobieństwo by było to, że po prostu trafię na pustą, a tutaj wybrałem z nowej paczki, w sumie to sprzedawca mi podał ósemkę, także ósemkę wziąłem, także za chwileczkę zobaczymy, czy i tym razem ta zdrapka przyniesie jakąś fajną wygraną. Także myślę, że dzisiaj zaczniemy od zdrapek polskich, a tą zdrapkę belgijską zostawię na sam koniec. Także zaczniemy może od ekstra linii. <clears throat> Także zaczniemy może od ekstra linii, gdyż jest ona już tutaj zaczęta. Także kolejny symbol to kości. Czy mamy gdzieś kości? No niestety nie, także drapiemy kolejny symbol, mamy czapkę.
Czapki chyba również brak. A nie, mamy tutaj. Czy jeszcze gdzieś pominąłem? Nie, tylko mieliśmy jeden raz, także przechodzimy do kolejnego symbolu. Mamy sakwę. Sakwę już widzę tutaj. I mamy jeszcze tutaj. I czy mamy gdzieś jeszcze? No niestety nie, także przechodzimy do ostatniego symbolu. I mamy popcorn. Popcorn mamy tutaj. Mamy również tutaj. Również tutaj, tutaj dwa razy. Ale niestety wszędzie nas coś blokuje. Teraz szybko jeszcze sobie sprawdzimy. Słońce. Słońca nie było. Rower. Roweru również. Biedronka. Biedronki również brak. Następnie tęcza. Również nie widzę. Lody. Lodów również nie ma. Okulary. Okularów również brak i biedronka. Biedronki również nie ma, także wygląda na to, że zdrapka jest przegrana. Jeszcze sobie sprawdźmy literki kontrolne. Także literki kontrolne niestety różne, także niestety zdrapka jest przegrana. Także pierwsza zdrapka przegrana. Teraz może przejdziemy do zdrapki kieszonkowe. Tutaj oczywiście szukamy pliku. Mamy zegar, gwiazdę, bank i plik za złotówkę. Także ta zdrapeczka nam się zwróciła. Bardzo fajnie. Numerek znalazłem, także mamy pierwszą zdrapkę wygraną. Złotóweczka. Złotóweczka na dobry początek. Teraz może przejdziemy do zdrapki Ekstra Pensja. Tutaj oczywiście mamy nasze wygrywające liczby. Mamy 19, 4, 14 i 11. Także szukamy. Mamy 33, 13, szósteczka, 1 i 21. W kolejnym rządku mamy 27, 25, 03, 31 i 16. Także niestety ta zdrapka jest przegrana. Jeszcze sprawdźmy literki kontrolne. Literki kontrolne niestety różne. Także przechodzimy do kolejnej zdrapki. Może teraz przejdziemy do siódemki truskawkowej. Szukamy oczywiście siódemki. Mam nadzieję, że takowe się pojawią. Jak na razie siódemki brak. Tutaj mamy 18, 24, 29, 13, 26, 11 i ostatnia szansa. Tutaj niestety mamy 33, czyli również i ta zdrapka okazała się pusta. Przechodzimy teraz do ostatniej zdrapki polskiej. Tutaj mamy zdrapkę Boom 777. Tutaj oczywiście szukamy siódemek. Najlepiej, żeby pojawiło się 3 siódemki w jednym rzędzie, wtedy będziemy wygraną mnożyć razy 3. W grze pierwszej mamy arbuz, złoto, serce. W grze kolejnej siódemki brak. Gra numer 3 również. Szukamy dalej. Gra numer 4. Tutaj również brak. Pod piątką również, pod szóstką również pusto i pod siódemką również siódemki brak. Także przechodzimy na drugą stronę. Gra numer 8 pusto, pod dziewiątką również, pod dziesiątką również pusto, pod jedenastką mamy banany, koronę, ananas. Następnie gra 12, siódemki brak, pod trzynastką również i pod czternastką również pusto, czyli niestety, jak widzicie, zdrapki polskie tym razem się nie popisały. Tutaj dodrapię literki kontrolne, chociaż ewidentnie widać, że zdrapka jest przegrana. Także jak widzicie, jeśli chodzi o zdrapki polskie, no to dzisiaj się niestety nie popisały. Te wszystkie zdrapki są puste. Wygrała tylko jedna zdrapka kieszonkowe z numerem 87, ale tutaj mamy tylko złotóweczkę. Także na 31 zł mamy Mamy złotówkę, 30 do tyłu. No niestety czasami tak bywa. Cóż zrobić? Tutaj teraz przejdziemy do zdrapki belgijskiej. Mam nadzieję, że ta zdrapka po prostu nam coś tutaj przyniesie. No bo jak nie, no to będzie dzisiaj tragedia. Tutaj jeszcze Wam pokażę szybko tabelę wygranych. Także żeby już nie przedłużając, zaczynamy. Trzymajcie mocno kciuki, żeby tutaj po prostu coś wpadło. Może troszeczkę przybliżymy. I zaczynamy. Tutaj mamy nasze wygrywające liczby. Także mamy takie liczby jak 33, 26, 14, 13, 29, 4 i 25. Także takich liczb szukamy. Mamy 30 i mamy wygraną. No nie wierzę. Kurczę. Ostatnim razem również. Nie wiem, czy pamiętacie. Była tutaj liczba 23, której nie zauważyłem. Dopiero na końcu ją zauważyłem, no ale teraz tutaj widzę tą liczbę. Mamy 39 i mamy wygraną, także super. Także naprawdę świetnie. Widać, że ta zdrapka mnie bardzo lubi. Jest to druga zdrapka w moim życiu, którą zakupiłem i okazała się kolejny raz wygrana. Także super. Teraz tylko pytanie, co tutaj będzie się znajdować, ale o tym się przekonamy na końcu. Szukamy dalej. Może jeszcze tutaj uda się coś sumować. Mamy siódemkę. Następnie mamy 12, 10, 21 i 27. W kolejnym rządku mamy 16, 18 i 28, także jak na razie nic więcej nie mamy. Następnie mamy 24, 05, 38, czyli jak na razie pusto. Następnie mamy 20, 23, nie widzę. Następnie mamy 32. W kolejnym rządku mamy dwójeczkę, 0, 1 i 19, także jak na razie pusto. Następnie mamy czwórkę, mamy kolejną wygraną, także mamy 39 i czwórkę, także chyba będzie jakaś fajna wygrana.
Kolejna liczba to 33 pusto, 09 również, 29 nie mamy, 34 również nie widzę i ostatnia liczba to liczba 25 również mamy. Także mamy kolejną wygraną. No słuchajcie, no super, super zdrapka. W ogóle jestem w szoku, co tutaj się wydarzyło. Jeszcze szybko zerknę, czy coś nie pominąłem. Trójeczki nie było. 26 również, 14 również, 13 również, 39. Tutaj mieliśmy czwóreczkę również i 25 również. Także będzie super wygrana. Bardzo się cieszę, bo te zdrapki polskie troszeczkę tutaj zawiodły dzisiaj, ale jak widzicie, zdrapka z numerem 8 super się tutaj wykazała. Także teraz zobaczmy, co tutaj się kryje. Pierwsza liczba to liczba 39. Tutaj mamy 5 euro. Następna liczba to czwóreczka. I tutaj mamy 50 euro. Wow! <laughs> Czyli już tutaj pobiłem swój rekord. Ostatnio wygrałem, słuchajcie, 50 euro, a tutaj będzie coś więcej, bo tutaj już mamy 55 i jeszcze jedną liczbę, także zobaczmy, co tutaj się kryje. I tutaj mamy 20 euro, także mamy łącznie 75 euro. No super. 55 euro zysku, a jeszcze mamy mnożnik i bonus, także jeszcze tutaj może coś się sumować. Mamy taką wygraną w wysokości 75 euro. Super, no wow. Bardzo się cieszę, super plus. Także zobaczmy podmnożnik. Chyba tutaj już nic się nie uda pomnożyć, ale zobaczmy. Mamy razy 1. W bonusie również chyba będzie pusto, bo tutaj możemy wygrać 100 euro. Także tutaj będzie raczej 0. Także mamy 0, no ale to nic nie szkodzi, bo mamy świetną wygraną w wysokości 75 euro, także super, no bardzo, bardzo się cieszę. Kolejny rekord pokonałem, jeśli chodzi o zdrapki belgijskie, no super. Już jestem z powrotem. Jak widzicie, tutaj mamy zdrapki polskie. Prawie wszystkie przegrały. Mamy tutaj minus 30 euro, ale tutaj na pocieszenie trafiła się złotówka. Także tutaj mamy niestety minus 30 zł, ale dzisiaj to naprawdę nic nie szkodzi, gdyż w zdrapce belgijskiej za 20 euro udało się trafić super kwotę. Mamy 50, 25, czyli 75 euro na zdrapce za 20 euro, czyli tutaj jestem 55 euro na plusie. Super, super wygrana, bardzo się cieszę. Także jak widzicie, biorąc pod uwagę zdrapki polskie, to tutaj jestem ponad 200 zł na plusie, także jak widzicie, zdrapki polskie, ten dzisiejszy minus to jest mało ważny. Tutaj się trafiła naprawdę super perełka. Najwyższa wygrana, jeśli chodzi o zdrapki belgijskie. Bardzo się cieszę. Niedawno temu trafiłem 50, a teraz 75. Jestem bardzo mile zaskoczony. Na pewno będę jeszcze próbował te zdrapki. Może do 3 razy sztuka, może za kolejnym razem trafię stóweczkę, bo mamy taką wygraną. Mieliśmy 50, teraz 75 i może następnym razem będzie stóweczka, także bardzo się cieszę, mega odcinek. Mam nadzieję, że również i Wam odcinek dzisiejszy się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o dużej łapce pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału. Osoby, które jeszcze tego nie robią, będzie mi bardzo miło Was gościć na moim kanale. Na dzisiaj to już wszystko, także bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!